Czy wiesz, że można przeżyć całe życie w roli, którą ktoś tobie przypisał i nigdy się z niej nie obudzić? Z ogromną szkodą dla ciebie samego. A co jeśli właśnie ty jesteś w takiej roli, tylko jeszcze o tym nie wiesz? Co jeśli największe zmęczenie i niezadowolenie z życia, które czasem nosisz w sobie, to nie jest efekt pracy, obowiązków czy braku snu, tylko właśnie ciągłej walki o to, żeby ktoś cię wreszcie zaakceptował? A najlepiej, żeby zaakceptowało cię jak najwięcej ludzi? Nie odpowiadaj jeszcze na to pytanie. Najpierw posłuchaj. Bardzo wielu ludzi w naszym kraju idzie przez życie, pracuje, spełnia swoje obowiązki, udając przed samymi sobą, że wszystko jest w porządku. Z tą taką głęboką wewnętrzną potrzebą, żeby ktoś wreszcie powiedział: jesteś w porządku, jesteś wystarczająco dobry, możesz już przestać się starać. Tyle, że w życiu ten moment zazwyczaj nie nadchodzi, a im dłużej się na niego czeka, tym mocniej człowiek zaplątuje się w role, które sam sobie narzucił w tym właśnie staraniu się o uznanie innych. No, bo walka o akceptację to często nawet nie jest jakaś męcząca droga, ale do jakiegoś celu, tylko to jest jak karuzela, która kręci się w kółko i jak na karuzeli nigdzie w ten sposób nie dojedziemy. Jest dużo hałasu, dużo emocji, nawet trochę świateł, ale nigdzie się nie dojeżdża i ciągle tkwi się w tym samym miejscu, gdzie ta karuzela się obraca. Dlatego dzisiaj nadszedł czas, żebyśmy porozmawiali o czymś, co być może od dawna czujesz, ale jeszcze sobie tego nie powiedziałeś. Że już nie chcesz się starać, żeby inni cię polubili. Że masz już dosyć udawania, naginania się i maskowania prawdziwego siebie tylko po to, żeby ktoś inny poczuł się komfortowo. A przecież wielu ludzi tak właśnie żyje, w wiecznej obawie, że jeżeli pokażą siebie prawdziwych, to ktoś ich odrzuci, ktoś skrytykuje, ktoś odejdzie. Sam tak kiedyś miałem, tylko czy naprawdę warto całe życie w ten sposób się zabezpieczać? Czy podobnie jak ja kiedyś nie dochodzimy w którymś momencie do wniosku, że to po prostu nie ma sensu? Moja rada jest, żeby z takim wnioskiem, że to jest bez sensu, nie czekać tak długo, aż się będzie w moim wieku. Ja na szczęście zrobiłem to już kilkadziesiąt lat temu, no i to bardzo, bardzo mi pomogło. Zobaczmy teraz, jak to działa w ogóle z tą potrzebą, a właściwie z uzależnieniem się od akceptacji od innych ludzi. Już jako dzieci uczymy się, że jesteśmy wartościowi tylko wtedy, gdy spełniamy cudze oczekiwania. Dobre stopnie? Super. Cicho siedzisz? Brawo. Jeżeli do tego jeszcze nie płaczesz, nie przeszkadzasz, jesteś miły, to jesteś dobrym dzieckiem.
I ten schemat niestety często zostaje z nami na dłużej, bo potem jesteśmy dorosłymi ludźmi, ale w sumie nadal gramy w tę samą grę. Tylko już nie dla nauczycielki czy mamy, tylko teraz dla partnera, szefa, przyjaciół, całego społeczeństwa. Stajesz się powoli wybitnym specjalistą od bycia akceptowalnym dla innych. Tylko niestety nie ma to nic wspólnego z prawdziwym byciem sobą. I to jest właśnie ta karuzela. Płacisz za bilet na nią, żeby sobie pojeździć, twoją energią, autentycznością i twoim czasem, a w zamian często masz wrażenie, że jesteś tylko częścią jakiejś wesołej zabawy we wzajemne udawanie. Ale tylko do momentu, kiedy zacznie cię to nudzić, albo co gorsza, kiedy od tego kręcenia się w kółko zaczyna kręcić ci się w głowie i masz po prostu ochotę zwymiotować takim życiem. No albo gdy zdajesz sobie sprawę, że z tej karuzeli to w ogóle nie ma widoku na twoje życie, bo twoje prawdziwe życie stoi gdzieś obok i czeka, aż zejdziesz z tej cholernej karuzeli i zaczniesz naprawdę żyć. Czasem widzę ludzi, którzy mają już po 50 lat i więcej i nadal zachowują się tak, jakby walczyli o to, żeby ktoś pozwolił być im sobą, albo przynajmniej zaakceptował te maski, które oni noszą. Jako nastolatek i młody facet, no ja wcale nie byłem lepszy i miałem dokładnie tak samo. Ja tak naprawdę szczerze byłem mistrzem takiego dopasowywania się pod każdym względem, tylko by uzyskać akceptację drugiej strony i w sumie coraz bardziej mi się to udawało. Tylko uważaj, ta akceptacja była równie nieprawdziwa jak moje ówczesne zachowanie. No, na szczęście w którymś momencie powiedziałem sobie, nie, nie chcę żyć takim życiem i zdecydowałem się to zmienić. Ta zmiana ogromnie zmieniła moje życie na plus i nagrywam teraz ten film, bo nie chcę, żebyś ty tak żył jak ja wtedy i jak wielu ludzi żyje dzisiaj. Bo im dłużej trwasz w tym wszystkim, tym bardziej tracisz kontakt z tym, kim jesteś naprawdę. Twoje potrzeby stają się coraz cichsze, twoje granice coraz bardziej elastyczne i przenikalne, aż w końcu te granice zanikają, co widzisz u wielu ludzi. Zostaje potem co? Tylko fasada, człowiek, który wygląda dobrze, zachowuje się poprawnie, pasuje do towarzystwa. No ale w środku ten człowiek czuje się jak podrabiana wersja samego siebie. I im dłużej to trwa, tym bardziej kosztowny staje się powrót do prawdziwego życia swoim prawdziwym życiem. Ja ten powrót zrobiłem dość wcześnie, przed 28 rokiem życia, ale prawie wszystko jedno, ile masz teraz lat, bo możesz to teraz też zrobić, nie poddawaj się. Naprawdę <laughs> warto przestać udawać, nawet jeśli wydaje się to trudne, no bo mamy na przykład dość rozpowszechniony tak zwany syndrom oszusta, który ja lepiej nazywam syndromem udawacza. Może to przestanie udawania jest trudne, ale zdecydowanie warto. Powiem Ci coś z własnego doświadczenia i to jest istotne.
Niektóre z najlepszych decyzji, choć czasem niełatwych decyzji, jakie podjąłem w życiu, to właśnie zaczynały się od tego, że powiedziałem sobie dosyć, dosyć tej gry, dosyć bycia kimś dla kogoś, dosyć dostosowywania się do ludzi, którzy i tak nie byli zainteresowani mną naprawdę takim człowiekiem, jakim byłem. Wiesz, co się stało? Zaczęły się dziać cuda. Pojawiały się nowe sposobności, właściwi ludzie i siła, żeby to wszystko we właściwy sposób wykorzystać, no bo oczywiście same sposobności nie wystarczą. Ale kiedy przestajesz walczyć o akceptację, to nagle masz energię, żeby budować prawdziwe własne życie, a nie tylko trzymać się w czyimś cieniu. Jeśli weźmiesz moje życie za przykład, to ja pamiętam dokładnie, kiedy po latach bycia tym miłym, który potrafi rozmawiać z każdym i dopasować się do każdego środowiska i oczekiwań tego środowiska, zrozumiałem, że to wcale nie jest mój obowiązek. Że nie muszę już nikomu udowadniać, że jestem wystarczająco mądry, wystarczająco uprzejmy, wystarczająco zabawny, żeby zostać zaakceptowanym. No bo jeśli ktoś potrzebuje mojego dopasowania albo co gorsza udawania, żeby mnie po prostu tolerować, no to nie jest to zdrowa relacja, lecz raczej taka długoterminowa gra pozorów, w której jedna osoba ciągle zmienia maski, żeby zasłużyć na obecność drugiej. No i w tej grze tak naprawdę nie da się wygrać i jeśli stwierdzisz, że ty ją grasz, to wychodź stamtąd jak najszybciej. Co zrobić? Poszukaj ludzi i środowisk, z których możesz być sobą, takim jakim jesteś. Nawet jeżeli miałoby to być tylko 20% takich ludzi, to w ponad 36-milionowym kraju jest to ciągle prawie milion ludzi. No to nie jest pustynia, tylko trzeba znaleźć właściwe osoby. Jak poznawać i budować relacje z ludźmi, którzy będą cię akceptować takim, jakim jesteś, nauczysz się praktycznie z mego podręcznika Sukces w relacjach międzyludzkich, który pomógł już wielu tysiącom ludzi. Zobacz, co w nim jest we własnym interesie, bo to już zmieniło właśnie życie tych ludzi, może zmieni też i twoje życie. Wracając do mojej osobistej, dość pouczającej historii, z czasem nauczyłem się czegoś jeszcze, że prawdziwa akceptacja nie przychodzi wtedy, kiedy wszyscy cię klepią po plecach i chwalą. Prawdziwa akceptacja, uważaj teraz, przychodzi wtedy, kiedy ty sam przestajesz się wstydzić tego, kim naprawdę jesteś. Ja przestałem, będąc naprawdę bardzo oddalonym od jakichkolwiek utartych wzorców z telewizji, filmów i tak dalej. I to przestanie wstydzenia się dzieje się często w jakiejś ciszy, w cztery oczy, nie w blasku reflektorów, tylko wtedy, kiedy patrzysz sobie w oczy w lustrze i po raz pierwszy od lat mówisz, wiesz co, w sumie jesteś okej, Alex. Nie musisz już grać, nawet jeżeli w wielu dziedzinach sam widzisz potrzebę dużej poprawy, a nawet bardzo dużej poprawy.
Ten element samoakceptacji jest moim zdaniem szczególnie ważny dla mężczyzn, bo daje to poczucie pewności ich partnerkom, ale to jest temat na zupełnie inny film. Jak siebie zaakceptujesz, to wtedy zobaczysz, że zaczynasz inaczej oddychać, powietrze jest lżejsze, ludzie w swojej masie nie muszą cię już lubić, ale ci, którzy cię lubią takim, jakim jesteś, to są naprawdę twoi ludzie, nie? Twoja ekipa. A ty też nie tracisz już ani czasu, ani energii, ani w ogóle ciebie w pogoni za cudzym uznaniem i aprobatą. Jeżeli pytasz, czy to jest łatwe, to muszę szczerze powiedzieć, że nie zawsze. Bo rezygnacja z walki o akceptację innych często oznacza też stratę, nawet jeżeli potem okaże się, że ta strata była tylko pozorna. Na przykład czasem, kiedy zaczynasz otwarcie być sobą, to pewni ludzie znikają z twojego życia. Czasem coś się wtedy rozpadnie, jakaś relacja, związek, czasem ktoś zrobi ci zarzut, zmieniłeś się. A jeżeli ktoś tak mówi, niech się dobrze zastanowi, bo przestawając udawać, nie ty zmieniłeś siebie, tylko może po prostu ten człowiek po raz pierwszy zobaczył ciebie prawdziwego, jakim jesteś teraz. I oczywiście nie każdy musi lubić albo przynajmniej zaakceptować to, co widzi. Trudno, ale ty już nie będziesz się chować, bo cena za ukrywanie się jest stanowczo zbyt wysoka. Wracając jeszcze do twojego życia, znasz to uczucie, gdy jesteś w towarzystwie i czujesz się jak we własnym więzieniu? No, niby śmiejesz się z żartów, niby jesteś na bieżąco, ale wewnętrznie jesteś gdzieś indziej. To jest właśnie sygnał, że czas przestać, że czas z tym skończyć, przestać udawać, przestać zgadzać się na bycie tylko wersją, która się dobrze prezentuje w oczach obecnego otoczenia. Bo pamiętaj, życie jest za krótkie, żeby przeżyć je jako atrapa postawiona na użytek ludzi, z którymi bardzo często i tak nie warto się zadawać. Rozumiesz to? I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Rezygnacja z walki o akceptację nie oznacza, uważaj, nie oznacza, że przestajesz dbać o relacje. Wręcz przeciwnie, to oznacza, że zaczynasz o nie porządnie dbać, ale dbasz wyłącznie o te zdrowe relacje, te relacje, które są oparte na autentyczności, a nie na jakimś wzajemnym odgrywaniu ról. Te relacje, gdzie możesz śmiało na przykład powiedzieć, nie zgadzam się i nie zostaniesz za to ukarany ani chłodem, ani sarkazmem, ani też co gorsza agresją. Takie relacje, w których możesz być zupełnie normalnie zmęczony, słaby i bez energii i nadal być akceptowany, a w wypadku bliskiego partnera nadal też kochany.
To właśnie możesz znaleźć wtedy, kiedy przestajesz starać się na pokaz. Wspomniałem wcześniej o mężczyznach, ale znam na przykład sporo kobiet, które przez lata próbowały być grzeczne, nie robić problemów, zachowywać się odpowiednio, bo chciały być lubiane i akceptowane. A potem odkryły, że być może nawet są lubiane, ale nie są szanowane, nie są kochane, nie są widziane takimi, jakimi są. I że to w cudzysłowie lubienie to była w sumie tylko iluzja, maską, która inni ktoś zaakceptował, a nie ich prawdziwym ja. Dopiero w pewnym momencie swego życia te panie zrozumiały, że czasem największym przełomem w życiu nie jest właśnie to, że ktoś cię zaakceptował, tylko to, że przestałaś się o tą akceptację starać i że tak jest dobrze. Panie, zastanówcie się nad tym. Z tego wszystkiego ciekawy rezultat wyniknął u mnie. Od kiedy sam przestałem walczyć o bycie lubianym, to paradoksalnie więcej ludzi chce być ze mną w kontakcie. Pewnie dlatego, bo czują, że rozmawiają z kimś, kto po prostu jest prawdziwy. Ludzie, którzy znają mnie z internetu, a potem mają okazję rozmawiać ze mną na żywo, często dziwią się, że nie ma różnicy między tymi dwoma postaciami, między tymi dwoma Aleksami. No bo tu i tu nie mają do czynienia z jakimś magicznym lusterkiem czy maską, która odbija im to, co chcą zobaczyć, tylko ze mną, Aleksem, normalnym człowiekiem, który ma swoje zdanie, swoje doświadczenia, swoje emocje i z Aleksem, który podobnie jak w tym filmie jest gotów się z tym wszystkim dzielić. Może właśnie dlatego te relacje są zazwyczaj trwalsze, no bo nie są zbudowane na grze, tylko na prawdziwych, solidnych podstawach. Polecam ci coś takiego. Jeżeli coś z tego, co teraz mówię, rezonuje z tobą, to być może właśnie dziś jest ta chwila, w której warto zejść z tej kręcącej się karuzeli wiecznego zabiegania o aprobatę. Nikt inny oczywiście nie podejmie tej decyzji za ciebie. Nikt nie powie, wystarczy, jeżeli ty sam sobie tego nie powiesz. Ale kiedy to zrobisz, zrozumiesz, że to nie jest koniec czegokolwiek. To jest dopiero początek. Początek życia, w którym ty sam jesteś gospodarzem i ty sam o nim decydujesz. A nie tylko gościem, który stara się być mile widziany i poklepywany po plecach. Jest jeszcze jedna sprawa. Zobacz, czy być może przez całe życie dążyłeś do tego, by inni cię akceptowali, ale podobnie jak wielu ludzi, jeszcze nigdy nie zatrzymałeś się, żeby zadać sobie samemu całkiem serio pytanie. Czy ja sam siebie akceptuję? Bo jeśli nie akceptujesz się, to żadna ilość cudzych pochwał, dyplomów, poklepywania nie zapełni tej dziury. Możesz być ulubieńcem świata i wciąż czuć się niewidzialnym dla samego siebie, albo co gorsza, mieć właśnie ten syndrom oszusta, o którym już wspomniałem.
A to jest tak naprawdę, uwierz mi, bardzo, bardzo złe poczucie. Dlatego powiedz to sobie jasno. Nie muszę już walczyć o uznanie, nie muszę się już starać, nie muszę już nikogo przekonywać, że jestem w porządku. Bo najprawdopodobniej już jesteś i to naprawdę na początek wystarczy. Nawiasem mówiąc, czasem ten brak akceptacji samego siebie wynika z wpojonej nam wcześniej przesadnej skłonności do perfekcjonizmu. Dlatego obejrzyj ten film, aby zobaczyć, o co w tym chodzi. Jeżeli ta cała seria jest dla Ciebie wartościowa, to subskrybuj ten kanał, bo będą kolejne odcinki i będą kontynuować tę podróż w stronę życia, które ma sens i to ma sens tu i teraz. I oczywiście zapisz się też na newsletter, tam dzielę się dodatkowymi materiałami, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Do zobaczenia i wszystkiego najlepszego.